O, dobrze, że jesteś. Czy wiesz może, gdzie jest moja szczoteczka? Albo dobra, nieważne. Kupię sobie ze złota. Co ty robisz? Pakuję się. Wylatuję jutro do Nigerii. Do Nigerii? Dostałem maila od naszej dalszej rodziny. Fifi, nie znasz? Ja też. Ale przekazał mi spadek w wysokości 100 milionów euro. Więc zamówiłem już lot w jedną stronę. Pożyczyłem twoją kartę. Z tej okazji musiałem kupić też parę ciuchów. Trzeba wyglądać jakoś, jak się będzie odbierało 100 milionów euro. To jest niecodzienna sytuacja. Musiałem też podać nasze numery telefonów, adresy, pesele. Wysłałem nasze zdjęcia z dzieciństwa i wziąłem kredyt na 50 tysięcy, żeby zapłacić zaliczkę. Zaliczysz to ty zaraz konkretny... Mamo, spokojnie. Będziemy bogaci. Lecę już. Spyta się od razu, czy nie chcą czasem kupić syna. Mamo, co robisz? Sprzątam twój pokój. A nie znalazłaś tu czasem mojej dychy? Niestety. Kocham cię. Ciii. Daj mi to. Nie, nie. Najpierw dajesz mi konsolę, samochód na weekend i 5 dych. Trzymaj. Trzymaj. Co to jest? Zapamiętaj to dokładnie, bo to twoje ostatnie pieniądze w tym roku. Proszę, proszę. Na swoją obronę powiem, że i tak wyjechałem 2 minuty szybciej niż zwykle. Półtorej godziny. Jak powiem, to i tak mi szef nie uwierzy. Zawsze mogę cię zwolnić. Miałem zatankować samochód, to okazało się, że był napad. Jak jechałem autostradą, to testowali chyba nowy system jazdy. Angielski. Na zjeździe z autostrady Megacorex 15 km. Na samym końcu podskoczyłem tylko po bułki na szybko do sklepu i jestem. To dmuchnij w alkomat. Tak jak mówiłem, wyjechałem 2 minuty szybciej niż zwykle. Która jest godzina? 15:33 i 48 sekund. Przyjechaliśmy dokładnie o 43 sekundy szybciej niż pokazywał nam GPS. Ale przecież I show speed. Dziękuję, dziękuję. Kiedyś wyścig szczurów, dzisiaj Formuła 1 i dalej na szczycie. Pragnę z całego serca podziękować mojej mamie, dzięki której pierwszy raz wygrałem z GPS-em. Niech ta wygrana będzie symbolem... Obudź się. Co? Obudź się. Jak już podjechałeś pod tą żabkę, to może idź coś kup. Dobra, odpalaj stoper. Proszę pana. Słucham cię. A czy ja bym mógł wyjść szybciej z klasy, bo mam autobus? Nie ma takiej opcji. No dlaczego? Albo zróbmy tak. Kto odpowie mi na pytanie, będzie mógł wyjść szybciej z klasy. No przecież to jest niesprawiedliwe. A widzisz, było słuchać na lekcji? Głównym zadaniem erytrocytów jest... Kto to rzucił? To byłem ja. Odpowiedziałem na pytanie, więc dziękuję. Do widzenia.
Założyłem firmę. Ja założyłem rodzinę. Jakiś czas temu zostałem magistrem budownictwa. I kupiłem nowy samochód. Nie mówiłem wam, ale urodziło mi się drugie dziecko. Zwiedziłem 15 krajów. Wstałem. Właściwie czego ty tu szukasz? Pracy. Ale znasz się na tym? Jak mało kto. Doświadczenie użytkownik Instagrama. 4 lata. Niezły staż. Ja się nie chwalę. Wiesz, że produkujemy tutaj jajka? Wiem, dlatego mam dwa potężne argumenty. Masz tę robotę. Jeżeli ty też chciałbyś zostać osobą popularną w Polsce, to mam dla ciebie dwa potężne argumenty, dlaczego powinieneś to zrobić. <laughs> No nie umiem na poważnie tego nagrywać. Wiem, że na co dzień tworzę dla was śmieszne treści, ale troszeczkę merytoryki nie zaszkodzi. I o czym mówię? Chciałbym tworzyć coś takiego w rodzaju komentarii, ale na bazie mojego zdania tylko i wyłącznie, więc nie wiem, czy wam się to spodoba, ale na pierwszy strzał wybrałem sobie pierwszy odcinek na kanale Goats. No i oczywiście te argumenty. <laughs> Sytuacja wygląda następująco. Obejrzałem sobie cały odcinek. Mnie dosyć bawił, bo wiadomo, było to dosyć zabawne. I oczywiście ja potrafię rozróżnić rozrywkę od życia codziennego. Ale myślę, że nie każdy też to potrafi rozgraniczyć. Wszedłem sobie po tym odcinku na Instagrama dziewczyny od argumentów. No i co zobaczyłem? No zobaczyłem oczywiście mocny hejt i to dosyć konkretny hejt. Czy zasłużony? Nie jestem fanem hejtu, ale no i poniekąd uważam, że no nie było to zachowanie w porządku. I oprócz samych tych negatywnych komentarzy przewinęło mi się parę komentarzy, które broniły tego typu zachowania. No i ja się pytam, bo tam pisało, że to jest XXI wiek, mamy wolność i tak dalej, i tak dalej. Ja się zastanawiam, czy takie osoby myślą o tym, jaką wolność będą miały dzieciaki za 10-20 lat, bo sądząc po aktualnym rozwoju sytuacji, spodziewam się, że taki 8-10-latek, tak jak jeszcze kiedyś ja w wieku 8-10 musiałem się skraść pod szafkę rodziców, żeby wyciągnąć tam jakieś czasopisma <laughs> i oczywiście uprzednio wiedząc, że tam są te czasopisma, tak dzisiaj wystarcza tylko i wyłącznie włączyć internet i dostajesz wszystko. Więc warto się zastanowić, czy takiego typu zachowania nie zaszkodzą w przyszłości ludziom. A wszyscy, którzy to bronią, wydaje mi się, że tego po prostu nie analizują i jest im to obojętne. Także przychyliłbym się do tematu i czasami wziął do serca niektóre zdania, bo może się okazać, że za 10-20 lat młodzież będzie miała takie wartości, że nie będzie się opłacało wyjść z domu, bo ani nie znajdziesz kobiety, ani nie znajdziesz mężczyzny, ani nie znajdziesz już nawet przyjaciół, bo każdy będzie łachy na kasę.
No dobrze, panie Damianie, słucham, co dolega. Czuję dziwne uczucie w okolicach brzucha. Co dokładnie? No nie są to na pewno pierogi z obiadu. Okej, czyli nie są to prawdopodobnie problemy żołądkowe. Niemożliwe. Obstawiałbym motylki w brzuchu. Nie! Chyba się pożygam. Pisał pan ostatnio do jakiejś kobiety? Pisał pan? Niestety. A czy patrzy pan na jej zdjęcia średnio 25 razy w ciągu jednego dnia? 20. Tak myślałem. Ze wstępnej diagnozy wynika, że pan się zakochał. Nie jestem na to gotowy. Jest piękna? Nie. Niech pan da tylko telefon. I popatrzy na jej zdjęcia. Nie patrzę. O, napisała. Co? Mam cię. Przepiszę skierowanie do kwiaciarni. Panie Damianie. Słucham. A właściwie panie Chandrasekhar. Co? W skrócie panie Shiva. Shiva? Tak mi się przedstawił. Pewnie chodziło o Shibę. Nie wyglądał na psa. Do rzeczy. Pomijając fakt imienia tego chłopa. Jakiego chłopa? Shibę. Psa? Okej, w rzeczywistości nie wygląda to wiele lepiej. No ej, przecież się staram. Hinduski mężczyzna odziany w liść biega panu po głowie. To pewnie od tych filmów o trzeciej w nocy. Odnośnie filmów o trzeciej w nocy. Poważnie. Jak to wygląda? Nie wygląda. Jest pan singlem? Jestem. Niech tak zostanie. Przepiszę tabletki nasenne. Słuchajcie, może niektórzy powiedzą, że jestem nienormalny. Może niektórzy powiedzą, że to nie istnieje. Jednak dzisiaj zadałem pytanie na Instagramie o tym, ile osób doświadczyło czegoś podobnego albo doświadcza. I okazuje się, że to jest dosyć spora część osób. I ja też za pierwszym razem twierdziłem, że albo mnie opętało, albo już jestem mocno pijany. Swoją drogą też tak było, żeby widzieć jakieś różne rzeczy. I się chciałem podzielić moimi spostrzeżeniami i też poznać spostrzeżenia innych ludzi, bo widzę, że jest ich sporo. A mowa o paraliżu sennym. Jest to o tyle dziwne, że aż dziwnie się o tym rozmawia, ale ja przynajmniej na swoim przykładzie miałem coś w stylu takiego, że za pierwszym razem wszystko dookoła mnie latało, a później to już była tylko taka czarna postać z takimi białymi oczami, która na przykład stoi w miejscu albo idzie do ciebie i się zbliża. Wiem, że to brzmi przerażająco, ale coś w tym rodzaju. I o ile za pierwszym razem byłem totalnie przerażony i nie spałem kolejne 3 godziny, tak następnym razem już po prostu udało mi się to samoistnie nawet raz wywołać, a dwukrotnie, trzykrotnie nawet mnie to nie ruszało. Dajcie cynka, czy mieliście coś podobnego.